Moi drodzy, udało się, przynajmniej częściowo. Wyjeżdżamy do Oruro, tylko z Oruro musimy się jeszcze przesiąść do Uyuni. I zobaczymy, czy to się uda.
Hmm.
Dos paquetes en diez. Unita en seis bolivianos. Hay de chocolate, vainilla y fresa. Tres en quince, dos en diez, una en seis bolivianos.
Ten koleś, co reklamuje teraz ciacha, przed chwilą je rozdawał ludziom.
Chocolate, vainilla y fresa.
Wie co robić, wie co robić.
Producto boliviano y producto fresco.
Widzieliśmy w ogóle na tym dworcu taką tabliczkę, na której były wypisane ceny, które mogą być minimalne i maksymalne na dany przejazd ustalone przez rząd. Więc ciekawy sposób na tutaj unormowanie tego, żeby sobie nie podbijali nie wiadomo ile. Zastanawialiśmy się, o co chodzi z opłatą dworcową, czyli za po prostu jakby e, siedzenie na dworcu. I wczoraj byliśmy na nim i dzisiaj. I jakby nikt nas, żadnych nie było bramek ani nic. Okazało się, że dopiero jak jedziecie busem, to przychodzi pani i dopiero wtedy, jak faktycznie no, odjeżdżacie, pobiera od was opłatę. Bo jest to stosunkowo niewielka opłata, bo za dwie osoby wyszło nas trzy złote, ale no. I fajne jest to, że nie pobiera w momencie, kiedy wchodzi się na dworzec, z tego względu, że na przykład wczoraj musielibyśmy zapłacić, a no, chcieliśmy tylko uzyskać jakieś informacje. Powtarzam, <laughs> to nie jest dużo, ale no, spoko, mają to ogarnięte.
Udało się. Etap kolejny, przesiadka na drugiego busa z Oruro do Uyuni. Wysiedliśmy akurat tak, że zdążyliśmy się wysikać, co było bardzo crucial tutaj, bo kibel był, była wyrwana klamka w naszym kiblu, prawdopodobnie celowo, w, w busie w sensie. Więc teraz kolejny. Ten już w ogóle bez kibla, więc zobaczymy, jak będzie. Eee,
Tym razem nie mamy pana, który sprzedaje ciastka, tym razem mamy pana, który sprzedaje naszyjniki.
naszyjniki sprzedaję. Mamy naszyjniki, możemy sobie kupić, ale my czekamy na jakąś panią, która będzie sprzedawać jakieś fajne kanapki czy coś, bo ostatnio sprzedawała, ale nie byliśmy głodni. Ewentualnie ładowarkę, jakbyście chcieli. Eee, teraz cztery godzinki, a jeszcze potem będziemy musieli sobie zorganizować z Uyuni do Atacamy, do Chile, czyli dziesięć godzinek.
Trzymajcie kciuki, żeby tam ubikacja była. Jak wiecie, my jesteśmy od ubikacji, więc jak ich nie ma, to się zaczynają schody.
Nie chodzi o to, że nam się chce, po prostu tracimy raison d'être.
Dotarliśmy do Uyuni. Jest rano, jak możecie zobaczyć. To jest nasze Airbnb. Zaraz zobaczycie z zewnątrz, bo jest fajne. Natomiast tak, jestem w kurtce, bo nie grzaliśmy przez noc i zdążyło się zrobić na tyle zimno, że woda pod prysznicem, w którym się myłem, yy, zamarzła. Pustynne noce są dość zimne. W porównaniu do tego, że w ciągu dnia jak jesteście, to jesteście z krótkim rękawem tutaj dosłownie. Yy, tu mamy farelkę. Tutaj jest kibel. Tam jest prysznic, tylko że Oliwie się myje. I uwaga, jesteśmy na dworcu. I nasza, nasz pokój to wagonik. Zaraz mamy śniadanko. Za dwie godziny zbieramy się na Salt Flatsy. Jeszcze musimy załatwić sobie jakiś transport do Chile na jutro. A tak w ogóle, no to jest tutaj strasznie sucho w powietrzu. Dosłownie cały czas czuję, że mam, mam pozatykany nos, taki no suchy pozatykany. Też budzimy się dosłownie już od paru dni też w La Paz. Sucho w mordzie. A jeszcze nie dojechaliśmy do Atacamy, która uchodzi za to najsuchsze miejsce na świecie, więc zobaczymy. Najwyżej gałki oczne też nam powysychają, a nie mają tutaj kropli do oczu za bardzo.
Oj, miałam tak, że w nocy raz się obudziłam i dosłownie miałam tak sucho na oczach, jakbym spała z otwartymi.
Buenos dias. A tak w ogóle to nie jest just stylizowane na dworzec, że to są wagony. To jest normalny dworzec, tu jest sala, tu jest poczekalnia, tam bilety można kupić. Yy, tam są perony normalnie. A my idziemy na stołóweczkę. Nie wiem, na ile w ogóle o tym wspominaliśmy. Tutaj wszędzie, i w Peru, i tutaj, i w Meksyku też swoją drogą, yy, jest sporo rzeczy z anyżem. I tak się przyzwyczaiłem, że anyż to jest jakaś domena skandynawskich krajów, a widzę, że tutaj oni tego też dużo dość jedzą. Jest pieczywie, jest właśnie herbatki w jakichś słodyczach i, i tak just się nie spodziewałem. Ja tam lubię anyż. Mało kto lubi anyż, ale ja lubię anyż. Anyż. Pozdrawiam Łysego i jego przygodę z Uzo, które jest mocno anyżowe.
Ciepło się zrobiło, bo grzejemy cały czas od godziny. E, byłem teraz kupić bilety do Calamy i udało się, ale no byłem tak standardowo zrobić rundkę, przepytać, jakie mają ceny. No i wszędzie było dwieście boliwianos i wróciłem się do tego pierwszego e, i akurat zmieniła się osoba i był tam jakiś młodszy typek. Jak się okazało, syn tej ekspedientki i on mi powiedział dwieście pięćdziesiąt za osobę. Więc zacząłem się tam kłócić, że nie no, tam pani mówiła, że dwieście coś tam i jakby nie trwało to długo, ale wróciła ta pani i to była jego mama, powtarzam, i dostał opierdolnik za to, że, że próbował mnie oskamować, więc mam bardzo miłe wspomnienie pierwsze. E, I druga rzecz, to kupowałem teraz wodę i pani ekspedientka spytała, skąd jestem, ja powiedziałem, że z Polski, ona powiedziała, że papa. I ja myślałem, że chodzi o ziemniaki. Ja tak, no dobra, ziemniaki Polska, no jakby ma to sens. Yy, dziwne skojarzenie, ale ten nie, jej chodziło o papieża, więc kojarzą tutaj. W każdym kraju Ameryki Łacińskiej, gdzie byliśmy, do tej pory było nawiązanie do papieża Polaka. Yy,
A i żółtych watykańskich kolorów.
I tak, żółtych watykańskich kolorów, budynków między innymi i twarzy, co? Ale kojarzą. I pani była bardzo taka, o, uśmiechnięta i powiedziałem, że tak, ja widziałem papieża, mimo tego, że byłem bardzo mały, jak go widziałem, ale, ale go widziałem. I, i super było. Witam z cmentarzu pociągów. Są to pociągi, którymi sól przerzucali głównie i minerały inne, nie pasażerskie. A tamta flaga, ta druga, co tam jest, ta taka kolorowa, to jest flaga, która oznacza te wszystkie plemiona, które tutaj są, właśnie Aymara i pozostałych, bo nie wiem, co tu jeszcze jest.
No ogólnie, no tak jak widzieliśmy, nawet, na, e, nawet policja ma wyszyte obie te flagi na mundurach.
No i ogólnie ta pełna nazwa Boliwii to jest Multinacjonalna Republika Boliwii chyba. Tutaj, tu, tu. Nie za bardzo rozumiem, czemu tutaj wszystkie tury dosłownie są przywożone o jednej godzinie, bo teraz tu jest młyn ludzi, dlatego że wszyscy dosłownie wyjechali o tej dziesiątej trzydzieści i robią to. Prawdopodobnie będziemy potem widzieć tych samych ludzi na kolejnych tutaj atrakcjach na Uyuni. Zastanawialiśmy się, czy robić to samemu, ale jest bardzo ciężko, dlatego że w Uyuni jest monopol na wynajem aut dla tych wszystkich firm, które tutaj prowadzą tury. Więc jeśli chce się samemu wynająć auto, to trzeba jechać do Sucre. A Sucre to jest cztery godziny w jedną stronę, więc trzeba by było nadłożyć osiem godzin tylko po to, żeby wynająć auto. Więc no niestety nie opłaca się to za bardzo.
No bardzo to odbiera, że dosłownie ci wszyscy ludzie są w jednym momencie tutaj wpuszczeni, więc, więc to jest walka o zrobienie sobie zdjęcia jakiegoś. Teraz my zaczęliśmy iść trochę dalej od tych rzeczy, bo tutaj już nikogo nie ma po tej stronie, ale widzę, że powoli do nas dołączają. No wolałbym być sam. Niestety to jest problem właśnie organizowanych turów, pomijając rzeczy takie, że możecie trafić na ludzi, którzy będą, z którymi się nie polubicie, albo tura, który będzie strasznie nieogarnięty. Ale to też jest niestety ta kwestia, że no nie kontrolujecie czasu, ile możecie spędzić w danym miejscu, czy to w jedną, czy to w drugą stronę. I to, że niestety tury często idą właśnie tym samym schedulem, więc godzinowo jesteście wtedy co wszyscy w największym młynie. Zdaje mi się, że ja się strasznie nie nadaję do takich organizowanych wycieczek, bo mam ten dysonans, że przez to, że ani sami tutaj nie doszliśmy i jeszcze to, że tutaj jest tyle ludzi, to nie czuję satysfakcji z tego miejsca, a jest to miejsce, które by mi urywało dupę ostro. Wygląda wszystko no, naprawdę tak nie z tej ziemi. Bo, bo to się naprawdę ciągnie i to robi bardzo duże wrażenie, a nie czuję najmniejszej satysfakcji z tego, że tu jestem. Poszliśmy dosłownie pięć minut w tamtą stronę i minęliśmy cztery osoby łącznie. Tutaj jest taki młyn. Dziwnie, że ludzie nie odchodzą bardziej. A zakładam, że mają tyle samo czasu co my, czyli te czterdzieści minut, no to jest plenty. Ale trzeba tu będzie jeszcze przyjechać samemu po prostu. Tak będziemy się mrużyć przez cały ten przez cały ten e, fragment z Uyuni, no bo tutaj to jeszcze nie ma tej soli, a i tak już świeci strasznie po oczach.
Słychać, że odpalają.
I tak dosłownie słychać, że wszystkie te auta też zaczynają teraz odpalać, więc każdy jeden tour, których tutaj są dziesiątki, ma ten sam schedule.
Ło, kolejnym punktem na naszej e, trasie jest wioska, w której można sobie kupić pamiątki, ale super. Aczkolwiek tutaj ma to więcej sensu, czemu nagle przyjeżdżają wszystkie auta naraz, bo gdzieś tam zawsze raźniej się kupuje, jak ktoś jeszcze jest. I trzydzieści minut tutaj mamy, trzydzieści minut, moi drodzy. Co my mamy w tej wiosce, która się tutaj kończy?
Tam za nami jest nasze auto i tutaj praktycznie też jest już koniec. Co my tutaj mamy <laughs> robić? Nawet nie ma gdzie usiąść.
No sól sobie można kupić, jak w Wieliczce.
O, i alpakę, jeśli jeszcze ci się nie udało.
No.
Alpakowe rzeczy. A, bo może nie wiecie, ale rzeczy takie tekstylne robi się z alpak, nie z lam. Tak, odwracam się, bo się już kończy nam tutaj mapa. <laughs> Więc tak, lamy są większe i głównie są wykorzystywane do transportu rzeczy bądź ludzi, a alpaki są dużo mniejsze. Są jeszcze dwa gatunki, tutaj ich nazwy. Jedno jest od lam, a drugie jest od alpak, które nie były udomowione i po prostu przez te lata gdzieś tam troszkę lamy zaczęły wyglądać inaczej od tego, a alpaki od tego. Chcesz coś powiedzieć?
Chciałbym iść do kibla, jest to atrakcja w tej wiosce, którą chciałbym zaliczyć.
O, dobrze. A tutaj, moi drodzy, sól sobie schnie. I tam za mną są jeszcze takie górki. Sól. Skarbie, dam ci dychę, jak weźmiesz garść tego i zjesz.
Nie, już te frytki wczoraj były takie przesolone, że ja nie chcę.
Fajne były. Fajne były, nie zna się. Z boliwijską solą. Nie docenia. I pewnie jeszcze z boliwijskim ziemniakiem. Ale co trzeba im oddać? Bardzo ładnie się tutaj ziemia świeci, bo ma kawałki soli w sobie, więc tak dosłownie jest jak, jak z brokatem. Tak, Przemkowi schodzi w ubikacji, dlatego mam tyle czasu do nagrywania. Ale patrzcie, jaka ładna biała. Nie taka brudna jak z Wieliczki. Tak, i tam pani ze mną sobie właśnie idzie z wiaderkiem z wodą, żeby go napełnić i przynieść Przemkowi, żeby mógł po sobie spuścić i posprzątać. No to tak trochę schodzi, więc zaczynam podejrzewać, że jednak to pół godziny to był dobry wybór, że nam tyle tutaj dał. Może nawet okazać się za mało.
I Przemkowi schodzi w kiblu. Zapłaciłem za dużą kupę, robię dużą kupę.
Tak, mają tutaj różne rodzaje soli do kupienia. W takich ładnych opakowaniach w ogóle wyszywanych. I z różnymi przyprawkami. A, i rzeźbki. Z racji na to, że jest to targ, więc mówią bardzo często ceny, to cały czas myślę, że ktoś mnie woła, bo mówią Bolivianos, więc gdzieś tam słyszę to Oliwia czy coś tego typu i się odwracam. Przemek, z racji na to, że gardzi pamiątkami, przejechaliśmy już sześćdziesiąt krajów i praktycznie no, żadnej pamiątki nie kupowaliśmy, bo nigdy nie mieliśmy potrzeby ani miejsca na to. Poza ponczem kupił sobie jeszcze rękawiczki.
Ej, są fajne.
<laughs>
A i z tych ciekawych rzeczy, że tam jest, to był pierwszy hotel na świecie z soli, tylko że przez kontaminację tej soli to go musieli zamknąć i tutaj nie ma żadnych hoteli na terenie Salar, nie?
Oj.
Przez to, że właśnie jest kontaminacja, więc jest zakaz zostawania na noc, z tego co zrozumiałem. Z tego co mówił, to jest trzynaście metrów najgłębiej samej soli dosłownie.
W ogóle śmieszny ma to taki swój zapach, taki delikatny przynajmniej. Teraz już się przyzwyczaiłam, ale jak wyszliśmy z auta, to najmocniej go poczułam. Tak jakby Przemek kurczaka zaczął przygotowywać. <laughs> Tak, bo moi drodzy, kurczaka powinno się z pół godziny przed ósmą.
Jak pół godziny? Dobę! Kurwa.
Ale mówią, że do pół godziny, godziny.
To jak masz pociętego na małe kawałeczki.
Słaby part wycieczek to jest taki, że nigdy nie wiesz tak naprawdę, czy nie będzie jakiegoś wspólnego... Nie chcę mówić, nie chcę pana obrazić. Nie chcę, żeby mu było przykro. No nigdy nie wiesz tak naprawdę, czy nie będzie jakiegoś właśnie wspólnego activity albo coś tego typu, więc no. My akurat w tym nie jesteśmy najlepsi.
Jak to wpytę wygląda, jak jedzie sobie takie pojedyncze auto tam.
Moi drodzy, mogłoby to zająć wszystko z trzy razy krócej, jakby się to było samemu. Ale teraz mamy w czasie to, że mamy czas na robienie sobie zdjęć. I może wszyscy, jak tam widzicie, już raczej są znudzeni, bo mieliśmy też na to czas już wcześniej i teraz jeszcze wcześniej, ale, ale timebox to timebox, więc stoimy i się nudzimy wszyscy.
No, on się stosuje do Scruma, nie? To wygląda bardzo jak yy, tak tasty, jak właśnie... Znaczy może nie tasty, ale dosłownie jak cukier, jak te wielkanocne baranki.
<laughs> Się miałam mówić. Mhm, totalnie.
Korci, żeby ugryźć, ale słone.
Tak.
Nie, słone.
I się, i się też łamie tak jak dosłownie te, te zaschnięte sprzed roku, co już nie macie jeść co słodkiego w domu, więc się zaczynacie rzucać na tego, na tego właśnie baranka.
Nie, słone.
Mi do końca tura zostało pięć godzin dwadzieścia minut.
Co my będziemy robić przez pięć godzin jeszcze dwadzieścia minut?
Ty mi powiedz.
No idziemy do parku i tam zdjęcia <laughs> mamy, czas na zdjęcia.
<laughs> Zdjęcie będzie można zrobić? Soli? To naprawdę wygląda unreally zajebiście, tylko że no, no jakby no zobaczyliśmy już, no to tyle.
To, że oni sobie zarezerwowali cały dzień na to, to, to no powiem tak.
Tur bardziej pod ekstrawertyków, którzy robią dużo zdjęć, a nie pod introwertyków, którzy zrobią jedno zdjęcie i mają w dupie.
Tak. Tak.
A tutaj wszyscy jesteśmy introwertykami, jak widać.
Bo <laughs> tak, koleś poprosił, żeby ktoś mu zaasystował i tak no nikt nie bardzo chciał i tam jeden koleś nas uratował dopiero. No bo wiecie, dla was to tak jest wszystko fajnie, łatwo, ładnie i w ogóle, bo te szoty to są tak z tym, co jest najciekawsze. Bo te szoty to są z tym, co dla nas <laughs> jest najciekawsze, poprawka. Eee, I no jednak bardzo dużo tego durdlingu tutaj nie widać. A jest.
Naprawiam
Wow.
to, co podeptaliśmy. O. No. Yy, take only photos, leave only footprints. A właśnie nawet nie footprints, patrz.
Wow.
No. I zobacz, jaka tu struktura powstała.
Wow. Skarbie, jak naturalnie powstają takie <laughs> struktury.
Szybko.
<laughs> Ile mamy czasu na wejście?
No to wygląda tak na wejście z dziesięć minut max. Mamy półtorej godziny całościowo. Bardzo się cieszę w sumie, że wywaliliśmy się na tym dojeździe do Uyuni wcześniej, bo jakbyśmy mieli trzy dni w takim tempie robić, to, to byłoby mi bardzo ciężko.
Wiecie, wywaliliśmy się, bo sami za zadecydowaliśmy, że będą te <laughs> strajki w La Paz.
Bardzo dobrze, że były strajki. Bardzo dobrze.
Wiedzą, co robią.
Tak, oby im ten diesel się teraz lał z kranu.
Hektoli... Jak, jak wcześniej tam Przemek zauważył, że drzwi do tej chaty były zrobione z kaktusa, tak tutaj tak samo, bo widać te pory, które mają.
A te kaktusy już mają takie korzenie jak normalne drzewo. Jako że są tak wielkie.
Tam w ogóle na dole sól wygląda trochę przez to, że się zrobiły warstwy, to jak takie fale dosłownie. Ładne. Za nami idzie koleś i ma to, co sobie kupił Przemek i wygląda tutaj strasznie czadowo. A, a Przemek sobie nie wziął. I nadal wygląda czadowo, ale mógłby fajniej.
Przemek sobie weźmie na pustynię.
Przemka nie będzie słychać chyba.
Będzie słychać.
Dobrze.
Tak w sumie jak ktoś ma ładne zdjęcia stąd czy z Kapadocji, to, to nie myślcie, że on umie ładne zdjęcia robić. Po prostu tutaj się robią same. Więc my też będziemy mieli ładne, to dlatego, że się robią same. Dostaliśmy gumiaczki. Tak z cztery pięć rozmiarów za duże, ale jakoś się idzie. Tak ogólnie ten efekt, ten, który tutaj jest na tym małym fragmencie, to jakoś w okolicach chyba lutego, marca to jest, wypada na całości. Ale i tak tutaj urywa dupę. Dużo ostatnio o urywaniu dupy mówię. I znowu ludzie robią zdjęcia tak jakby tutaj byli sami, a tutaj jest taki młyn, że trzeba szukać tego pustego fragmentu. I tam jest part, którego bardzo też nie lubię, a widziałem, że też jest na Perito Moreno na lodowcu, czyli że każdy tour robi ci na końcu, że macie lampkę wina albo szklankę whisky z lodu, że się pije. I ło. Tylko to strasznie tak odbiera całą tą, nie wiem, nie wiem. I'm not fan. To, że też wszystkie te tury są robione właśnie tak, takie cookie cuttery od, od templatki, że każdy robi dokładnie to samo. Nie ma co tutaj szukać dosłownie, która jest lepsza, bo wszystkie są identyczne. Tak boli mnie troszkę dupa niestety. Jesteśmy w resortowym mieście, więc jakby chcieliśmy zjeść cokolwiek i jedyne nasze kryteria to było, żeby było blisko, bo jest minus pięć stopni na zewnątrz właśnie. I żeby były, żeby dało się płacić kartą, bo już gotówki się całej wyzbyłem. No i poszliśmy sobie na podłą pizzę. Jakby są tylko podłe, żeby nie było. Nie ma tutaj dostępnej niepodłej.
Polecane przez Polaków.
A tak, były dwa komentarze <laughs> Polaków w, w reviewsach. Natomiast Chryste, Panie Przenajświętszy, nie wiem, kiedy ostatnio jadłem tak podłą pizzę. Koncept soli nie przeszedł im przez myśl. Koncept Czegokolwiek pomidorowego, ja nie mówię tu o pasacie. Koncentratu chociażby też im nie przeszedł przez myśl. Tam była taka aura, jakby widać było, że coś było czerwone, a tego nie było czuć. Eee, Oliwia wzięła sobie pizzę cztery pory roku i ta cztery pory roku to znaczyło, że miała na cztery podzielona była i było na jednej był ananas, na drugiej była kukurydza, na trzeciej coś szynka i coś tam. Straszne to było doświadczenie. A szliśmy tam bez żadnych oczekiwań jakby. Tu nie o to chodzi, że my liczyliśmy na jakąś Neapolitanę. Nie, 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 nie.
To miało być podłe.
To miało być podłe, jakby nawet byliśmy nastawieni, że u, ale zjemy sobie takie podłe, ciepłe. Było ciepłe, to im oddaję. Było ciepłe rzeczywiście. Ale...
Ale równie gorące.
Ale... Ile dałbym, by zapomnieć te wszystkie chwile, te, które są, bo chcę, bo chcę. Bardzo wolałbym mieć teraz w mordzie zupkę chińską. A mi się zdarzało jeść saraj kebab, żeby nie było. Więc ja wiem, co to jest podłe jedzenie. Saraj kebab za pięć złotych. pięć złotych za kebab.
Który rok?
No, kilka lat temu.